Wchodzić na dach. Wchodzić na dach. Wchodzę na dach, gdy nie ma czasu. Ale zawsze robię z powodu pracy. Kiedy robię takie, to będę robił. To takie czasy, gdy nic nie ma. Będę takie miał, gdy wchodzę na dach. Zawsze takie dni będą najpiękniejsze, gdy będę e robił cały trap. Wchodzę na dach, gdy nie ma czasu, gdy nie ma czasu. Będzie takie rzeczy, że aż nie wiem co. Wchodzić na dach. Wchodzić na dach. Wchodzić na dach. Wchodzić zawsze na dach. Gdy nie mam czasu, wchodzę na dach. Nie mam już co robić, więc to robię. Kiedy spóźnię się do pracy, to już jestem. Lekarz mówi, co jest panu, a ja mówię, chore gardło. Co, ciągle będę to nagrywał. Z powodu czasu nic nie przyjmę. Kiedy będzie takie, to jest fi fizem.
Perfect.